Cześć, cześć! Witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na vloga. Jak widzicie, jestem teraz w takim bardzo roboczym wydaniu, jak ja to lubię nazywać, ponieważ dosłownie za moment siadam na chwilę do e, komputera, ale chciałam się z Wami tak na spokojnie przywitać, korzystając z chwili ciszy i z momentu, kiedy będę się też malowała, tak wiecie, szybki taki makijaż, bez żadnych cudawianek. Nawet powiem Wam szczerze, że nie używam żadnego podkładu, ani kremu B B już od dłuższego czasu, no chyba że na jakieś takie jakieś ważne nagrania, ale generalnie na co dzień nie. A to nie dlatego, że nie chcę, bo myślę, że chociaż nie będę mówiła za każdych, ja lubię się wymalować, nałożyć sobie podkład, bronzer, zrobić sobie taki pełny makijaż od czasu do czasu, ale niestety moja skóra w podziękowaniu za to, że zrobiłam jej pełen makijaż, a przede wszystkim nałożyłam krem C C czy krem B B, podkładów to ja nawet nie mam. Jestem potem e, czerwona. Parę dni temu miałam mm, podkład i mam do dzisiaj jeszcze czerwone poliki, chociaż powiem Wam szczerze, że i tak moja cera wygląda dużo, dużo lepiej, e, mimo tego, że ja już po prostu chyba wszystkiego używałam, co się dało. I wiecie, co mi w ostatnim czasie najbardziej pomogło? Krem, który miałam cały czas pod ręką, a właściwie moja córka, czyli, czekajcie, jak on się nazywa? Cepatil. E, taki do skóry atopowej, wrażliwej, mocno nawilżający. Używam go na noc i faktycznie widzę gdzieś tą e, różnicę, że ta skóra jest taka bardziej nawilżona, ale powiem szczerze, że nie jest to takie odczuwalne w dotyku, ale ja mam wrażenie, że większość kremów właśnie działa tak, że o, dotkniecie sobie buzię i ta buzia jest taka miękka, a, a to nie jest to uczucie po Cepatilu, tego tak nie czuję, że ta skóra jest miękka, ale ja widzę, że ona jest taka nawodniona, taka nawilżona, że ten krem tak wnika głęboko warstw, wa-, w różne warstwy skóry i to po prostu działa, bo wiele miałam takich kremów, które po posmarowaniu w dotyku twarz była taka milutka i tak dalej, a i tak byłam czerwona, a i tak byłam odwodniona, więc to kompletnie nie działa. Nie mogę znaleźć mojej normalnej kredki, którą się zawsze, e, którą zawsze maluję brwi, więc e, tak oto wygląda. Może z daleka dobrze, e, ale z bliska nie bardzo. Słuchajcie, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że ja właśnie siadam do komputerka, do pracy, ponieważ już trzydziestego listopada spotkam się po raz kolejny z Wami na żywo na moim kolejnym masterclassie, kto by pomyślał. A będzie to masterclass w kontynuacji tematu odnośnie zarabiania poprzez Instagram, bo w pierwszym masterclassie dwa miesiące temu podawałam Wam tam Konkrety, po prostu mięcho, w jaki sposób można sobie w sieci, w sieci, na Instagramie zarobić i dorobić. Jestem pewna, że jak ktoś wyciągnął stamtąd wnioski, to co miał wyciągnąć i ruszył dalej, to już sobie ten masterclass dawno mm, odrobił, że tak powiem, bo to jest po prostu moment, jeśli, jeśli złapiecie po prostu bakcyla. Sam, sama, słuchajcie, szukałam tych sposobów na zarabianie bardzo dużo i tak jak mówiłam, ja nie mówię na tych masterclassach o M L M, o Thermomixach, o kosmetykach, o nie wiem, odkurzaczach. Nie mówię o tym, że zarobicie dziesięć tysięcy miesięcznie, ale jesteś, jeśli jesteście mamami w domu, mamami z bobasem, mamami na macierzyńskim, na wychowawczym, warto, słuchajcie, rozwijać się w tym kierunku, ponieważ obecnie, to znaczy obecnie i w przyszłym roku, w dwa tysiące dwudziestym szóstym, temat w ogóle mm, zarabiania poprzez przede wszystkim platformę Instagram, ale też um, całą sprzedaż taką um, odnośnie produktów cyfrowych, mini kursów i innych takich rzeczy, e, osiągnie po prostu swoje chyba apogeum, potem będzie się troszeczkę to wszystko obniżać. No tak jest, że każda z nas, każdy z nas szuka konkretów, szybkich rozwiązań. Mało tego, kończy się już taki moment, kiedy ludzie idą w zaufaniu za influencerami, za osobami, które mają dwieście pięćdziesiąt tysięcy obserwujących, za gwiazdami i tak dalej. My teraz w mediach, w social mediach coraz bardziej doszukujemy się i poszukujemy prawdy. Chcemy rozwiązań od osób, które przeszły historię taką jak ja, które mają coś do powiedzenia, które są takimi ludźmi jak my, które nie jeżdżą co trzy miesiące do Dubaju i tak dalej, e, który, którzy są po prostu zwykłymi ludźmi, którzy mają jakąś wiedzę, jakieś doświadczenie, coś do przekazania i tym się coraz bardziej interesujemy. I ja się bardzo cieszę, że to idzie w po prostu tą stronę. No i też oczywiście każdy z nas ma mało czasu, więc idziemy w szybkie rozwiązania, więc to jest no najlepszy moment, żeby się w tym kierunku rozwijać, bo skąd wiecie, dokąd Was po prostu ten rozwój zaprowadzi za pół roku, za rok. No słuchajcie, najlepiej jest ten moment, jak jesteście właśnie z dziećmi w domu, czy dzieci są malutkie i macie powiedzmy trochę więcej przestrzeni, bo na przykład zawodowo nie pracujecie, rozwijać się cały czas, bo to po prostu no, tylko przynosi Wam korzyści. Czy komuś kiedyś rozwój i, i zbieranie doświadczeń przyniósł jakąś niekorzyść? Chyba nie. E, także zdecydowanie warto to robić. No na moim pierwszym masterclassie, słuchajcie, było pięćdziesiąt osób na żywo. No, musiałam zwiększyć limit, bo tyle Was się zapisało, chyba nawet ponad pięćdziesiąt, chyba pięćdziesiąt trzy osoby. Teraz może już troszeczkę więcej z czasem, bo on oczywiście jest cały czas dostępny. Natomiast teraz trzydziestego listopada będzie masterclass o tym, jak tworzyć swoją markę osobistą, a przede wszystkim jak znaleźć pomysł na swoją markę na Instagramie, bo ja na Instagramie działam Ja poprzez Instagram zarabiam, nie jestem influencerką, nie mam dziesięć tysięcy obserwujących, nie mam nawet pięć tysięcy obserwujących, nie jestem jakąś tam, wiecie, właśnie influ, nic nie sprzedaję, żadnych właśnie, w sensie nie namawiam nikogo do kupowania niczego, nie jestem w żadnej e, linii i, i czegokolwiek. Po prostu ja stworzyłam sobie dochodowego Instagrama, dzięki któremu mogę sobie zarabiać i każda z Was może to robić, zamiast scrollować tylko, może scrollować dalej, ale przy okazji sobie trochę zarobić, więc po prostu no warto. Nie będę nikogo namawiała do tego, żeby schylił się po pieniądze, które po prostu leżą na ulicy, to jest Wasz wybór. Natomiast no teraz będę prowadziła masterclass odnośnie tego, jak znaleźć swój pomysł na swoją działalność, na swój właśnie mm, sposób na zarabianie na Instagramie, bo powiem Wam szczerze, że to było dla mnie bardzo trudne. Ja trochę robiąc te masterclassy idę tym torem, jakiego ja poszukiwałam, jak bardzo chciałam, a nie wiedziałam jak, bo wiecie, nie jestem ekspertem, a nie mam takiej wiedzy, a nie mam takiego certyfikatu, a co jak mi się nie uda, a wstydzę się, a coś tam. Sama miałam mnóstwo pytań i po prostu idę tym torem, więc jeśli jesteście w tym miejscu, w którym ja byłam kiedyś, to na pewno ten masterclass odpowie na Wasze wszelkie pytania, jak zacząć, jak znaleźć temat, który będzie po prostu Wasz. Także będę to rozwijała, będziemy mówili o odbiorcach, będę mówiła o tym, jak stworzyć Instagrama, który przyciąga obserwatorów, który po prostu jest wartościowy. Będę mówiła o tym, jak stworzyć własny produkt, będę mówiła o drabinie produktów i naprawdę takie mocno szczegółowe, ale podstawowe rzeczy, taki fundament, kiedy już wiecie, że chcecie działać, ale nie wiecie jeszcze jak, więc wy myślicie, będziecie mieli jasność tego i precyzję, co chcecie zrobić, w jaki sposób chcecie zrobić i jak możecie zacząć. Także taka no gruba, gruba podstawa, więc Was oczywiście serdecznie zapraszam, link Wam pozostawiam w opisie. Ja właśnie dopijam sobie, a właściwie zaczynam pić moją tutaj inkę z rana i słuchajcie, zaczynam działać, bo muszę jeszcze tam wnieść kilka mm, poprawek. No i tak. I zapraszam Was bardzo serdecznie. Powiem Wam szczerze, że to jest mój jakiś odwieczny problem, to znaczy nasz, czyli skarpety bez par. Słyszałam, że na Temu chyba są takie klipsy do skarpetek i w tym się pierze, tylko dajcie znać, czy boję się, czy ten plastik nie niszczy czasem, wiecie, innych rzeczy w trakcie mm, wirowania na przykład. A no nienawidzę tego robić, a wiecznie muszę tutaj segregować, bo skarpety nie mają par. Dajcie jakieś patenty, bo mam ochotę to po prostu wszystko wyrzucić, no bo co, idzie oszaleć po prostu. Trochę kilka tutaj par znalazłam, no ale nie ma tego za dużo i nie mam pojęcia, gdzie to jest i czy to kiedykolwiek się <laughs> znajdzie, bo biorę teraz rzeczy i w sumie jak tam się nie znajdą, to już chyba tego się po prostu pozbędę, bo jest tego no za dużo.
Słuchajcie, rozmawiałam sobie z moją koleżanką, która też ma właśnie dzieci w podobnym wieku, no może jedno trochę starsze. I słuchajcie, tak e, gadałyśmy i tak totalnie przypadkowo zeszłam na ten temat, bo nie wiem, czy też to czujecie, ale okazało się, że <laughs> obie mamy teraz ten kłopot, że po prostu, wiecie, jest, e, jest już prawie grudzień, tak? Jest końcówka listopada, prawie koniec listopada. E, no ale jednak mam wrażenie, że to ciepło się skończyło tak nagle, nie? Październik jeszcze był taki naprawdę fajny, więc tak od miesiąca jest ta pogoda już taka no ciężka, deszczowa i tak dalej. No i wiadomo, że z dziećmi po przedszkolu nie ma już tak gdzie chodzić. My chodzimy raz w tygodniu na salę zabaw, raz w tygodniu kogoś odwiedzimy, raz w tygodniu przyjdzie ktoś do nas, ale czasem ja muszę wracać do swoich obowiązków do domu i te trzy razy w tygodniu tak jesteśmy po przedszkolu w domu. W weekend też zawsze coś robimy. Ale generalnie jesteśmy mniej na dworzu, no bo właśnie odwiedzamy kogoś, ktoś przychodzi do nas, ale na dworzu jesteśmy mniej, no bo jest bardzo szybko ciemno, nie zawsze zdążę Lili odebrać, wiecie, o czternastej, czasem jest to piętnasta trzydzieści, szesnasta i już jest ciemno. Czasem weekendy też są deszczowe i gdzieś się przemieszczamy i ja widzę, że moim dzieciom, a szczególnie właśnie starszej, brakuje wyjścia na dwór, widzę, że jest taka... Mm, taka, wiecie, naładowana, w sensie nie takim negatywnie, mm, ale taka jest przeładowana, tak, no jakby wam to powiedzieć, jej po prostu ciało jest takie spięte, takie widać, że nie było miejsca, żeby ona mogła się wyładować, czyli właśnie wybiegać, wyszaleć, naoddychać się po prostu, mm, poddychać świeżym powietrzem i długo, bo oczywiście my wychodzimy na dwór, wychodzimy na spacery, a wiecie, to jest piętnaście minut, pół godziny, no bo jest zimno, pada, wieje, u nas jest ostatnio tragicznie i widzę, że po prostu jest taka przeładowana. Fakt, że zapisałam ją w piątki na takie zajęcia sportowe, więc mam nadzieję, że jej się spodobają. Chciałabym też, żebyśmy chodziły na basen, no ale wiadomo, że to jest dla mnie i dla dziewczynek w trójkę trochę duża wyprawa, ale może wiecie, tak raz w miesiącu pójdziemy, raz w tygodniu te zajęcia. Ona chodziła też na inne zajęcia, ale jej się niezbyt podobały, chodziła na tańce. No ale to też jest wszystko w zamknięciu, a ja widzę, że jej brakuje tak tlenu, takiej duszy właśnie wyjść. Dlatego dzisiaj pomyślałam, że po przedszkolu pojedziemy sobie do e, takich zwierzaczków e, na mm, plebanię, w sumie na ogród kościoła, coś takiego, bo tam są zwierzaczki, pokarmimy sobie, bo dzisiaj odbiorę ją trochę wcześniej, znaczy na pewno będzie jasno, ale na pewno będzie deszczowo. No ale no coś za coś, czuję, że wszyscy potrzebujemy tego wyjścia. Ja po prostu też nienawidzę być w domu tak długo, tak dużo, bo lubię ogólnie przebywać w domu, bawić się, gry, zabawy plastyczne, kreatywne, ale jestem ciekawa, czy właśnie odczuwacie to, że wasze dzieci są teraz takie bardziej właśnie przeładowane, takie czasem przebodźcowane, yy, czuć, że po prostu tego brakuje, skaczą cały czas yy, i nie mają gdzie po prostu tej energii się pozbyć. No i właśnie to jest to, no właśnie chyba porozmawiam też z przedszkolem, bo widzę, że bardzo mało teraz już chodzą na spacery.
Chociaż moim zdaniem jakaś, wiecie, mrzawka albo pochmurna pogoda, chociaż czy, właśnie muszę się zapytać, czy wychodzą, no bo wiadomo, że plac zabaw jest mokry, brudny i tak dalej, no ale jednak, żeby te pół godziny na dworzu spędzić, no bo siedzenie w jednej sali przez kilka godzin też dla dzieci jest ciężkie, dlatego Wam o tym mówię, bo być może też zauważacie, że jest jakoś trudniej rano, trudniej po południu w domu czy wieczorami, to weźcie pod uwagę to, że po prostu dzieci mają tą energię skłębioną w sobie, no i niestety żadne zajęcia pozalekcyjne, no może basen jest też taką formą, gdzie właśnie bardziej ten organizm może się tak, wiecie, wyładować, zmęczyć i jednocześnie odpocząć, no bo wiadomo, że świeże powietrze i fajna aktywność fizyczna też no, relaksuje, dobrze wpływa na organizm, więc tak to Wam mówię, dajcie znać, co Wy robicie po przedszkolu, kiedy nie ma szans właśnie na spacer, żeby dzieciaki się właśnie mm, wyładowały i tym samym zrelaksowały.
Idziemy z dziewczynami karmić jelonki, zwierzaczki. Mela ma dużo jabłuszek, miały być marchewki, ale nie było. Idziemy sobie ze sklepu spacerkiem tutaj właśnie na teren kościoła, bo tutaj proboszcz ma właśnie te zwierzaczki tutaj za tą altanką tam z tyłu. Widzicie, taki jest duży płot. Na salę zabaw, wiecie, też już nie chcemy tak za dużo, bo wiadomo, co za dużo to niezdrowo. Więc może tutaj właśnie taka fajna opcja, żeby pójść coś zrobić fajnego na dworzu i się trochę przejść. O tu zobaczcie, ktoś już przyjechał. Są już jelonki, sarenki. <laughs> Idziesz karmić? <laughs> O moje, ale ładne. Śliczne są. No. Ale przyjemnie tak pokarmić tutaj. Zobaczcie, ile ich jest. Tam jest baranek z tyłu, ale owieczka, ale się trochę boi.
Jestem ciekawa, co generalnie robicie zaraz po przebudzeniu się, bo u nas to po prostu, co generalnie wy robicie jako kobiety, no bo ja generalnie zawsze muszę przeczytać dziewczynom książkę, chociaż wiecie, moment, jakąś malutką. I Melunia bardzo lubi Pole i Piotrusia. A nagrywam Wam niedawno film o ulubionych książkach na dwa latka. Mamy chyba cztery. Zobaczcie, tutaj treści nie jest tak dużo, ale obrazki są bardzo ciekawe, piękne. To są takie rysunki, powiedziałabym, na takim białym tle, no przepiękne. I tak, i dużo sobie tutaj zawsze rozmawiamy na ten temat. No i Melunia zawsze przynosi tą książkę. A Lili bardzo lubi pantki, które obiecały, ale tak samo z tej serii jest jeszcze bardzo fajna myszka, która chciała być lwem, reszty nie znam. Ale w ogóle no Lili też ma dużo książek, które bardzo lubi. To jest jej też taki rytuał i na noc, i rano, że zawsze mm, czytamy. I właśnie dzisiaj przyniosła Pantki. To jest taka książka o rodzeństwie, ale może być też o miłości, o przyjaźni, o poświęceniu, o tym, jak
Mm, dba się tutaj o relacje, tutaj akurat pomiędzy pantkami, między rodzeństwem. Tak, jak obie się o siebie troszczą. A tutaj Melunia jeszcze ma ten projektor w łóżku, bo też w nocy zawsze jak idzie spać, to sobie go włącza. Ona go dostała na urodzinki i on kosztował, słuchajcie, wtedy sto dziewiętnaście złotych, a teraz kosztuje sto dziewięćdziesiąt, znaczy chwilę temu jak patrzyłam na Allegro, jak wam robiłam prezentownik, więc no nieźle, te ceny idą do góry. A tak w ogóle to dzisiaj mamy już nowy dzień, jakoś wtedy już nie nagrywałam, no bo kolacja, spanie, także dzisiaj sobie coś dogramy. Musimy najpierw zmienić pościel. Właśnie przedwczoraj wyprałam pościel, wczoraj już nam ładnie wyschła, także jak widzicie, <laughs> jak słyszycie, już klimat świąteczny, czas rozpocząć. Pościel zmieniona, dokończyć nie dokończę, bo tutaj maluch mi włazi i rozwala cały czas, także o, chociaż jest tak już ubrane świątecznie i pachnąco, uwielbiam takie właśnie bordowe kołdry yy, właśnie na święta.
My dzisiaj z Melunią spędzamy dzień w domu, bo trochę mi wczoraj zaczęła kaszleć, zaczęłam ją inhalować, więc nie wychodzę, bo u niej jest tak, że kaszel się rozkręca i ja wyjdę, bo wychodziłam, no bo gorączki nie było, wiadomo, powietrze też jest fajne, ale mi się bardziej rozchorowała, więc już po prostu nauczona poprzednim doświadczeniem, więc siedzimy, już siedzimy sobie właśnie dwa trzy dni w domu, żeby się wszystko tutaj nam ładnie doleczyło. Z Lili pójdę chyba wieczorkiem albo na basen, albo na lody. Obiecałam jej, że jak wróci z przedszkola, zje obiad wieczorem. Ja mówię wieczorem, bo jest ciemno, no po południu. W ostatnim filmie albo vlogu, już nie pamiętam, pytaliście się mnie o różne książki świąteczne, mikołajowe, więc pokażę Wam, co tutaj mamy, natomiast nie mamy tych nowości. Wiem, że teraz wyszła nowa pętelka, ale u nas tak z pętelką to mm, mamy jedną czy dwie, ale nie są one <laughs> jakoś zafascynowane tą historią, więc nie kupuję, ale uwielbiają Pucia, szczególnie właśnie Malunia uwielbia Pucia i Pucio wyszedł nowy, więc na pewno na Mikołaj go przyniesie. Pucio urządza Wigilię. Jeśli nie macie pomysłu na prezent mikołajowy, to Pucio jak najbardziej, tak. Więc pierwszą książeczką, którą możemy Wam pokazać, pokażemy?
Tak.
Pokaż, to jest Jadzia Pętelka piecze pierniczki. Proszę bardzo, jeśli lubicie historię właśnie Jadzi Pętelki, no to mm, tutaj w tej historyjce ona tutaj przeżywa się... O, o, kto tu podarł?
Nie.
Ty?
Tata.
Tata.
Tak.
Ty jeszcze chyba tej książki nie używałaś, no bo ja zazwyczaj książki po świętach chowam yy, i wiecie, wyciągamy je sobie dopiero na przyszłą zimę, więc w zeszłym roku wątpię, że ty yy, tą książkę używałaś taką miękką. Także Melunia Wam tu pięknie Jadzię Pętelkę pokazuje. Chodź, pokażemy teraz tą.
Pokażemy to. Tak. Tu mamy taką książkę, Pomocnicy Mikołaja. To jest historia o mm, chyba jakichś misiach, które domek niedźwiadków został przysypany śniegiem i Mikołaj wraz z przyjaciółmi ratuje święta, wymyśla im różnego rodzaju jakieś tam ciasteczka, jakiś prezent szykuje, żeby mm, uratować te święta. Czekaj, pokażemy jakiś jeden obrazek.
Nie.
To chodź, ty pokaż. Chodź, pokażemy.
Nie.
Pokaż tutaj, żeby było widać, na chwilkę. O! Zobaczcie, tutaj są takie piękne malunki, wioska Mikołaja, choinka, dużo śniegu i zwierzątka. Chcesz teraz poczytać, tak?
Tak.
Dobra, to pooglądaj, a ja ci zaraz przeczytam, jak skończę. Obejrzyj sobie, bo ty jeszcze tej książki nie widziałaś. Bo jak mówię, ja chowam, więc ty byłaś mała w zeszłym roku, miałaś roczek. Kolejną książką, jaką właśnie zawsze sobie czytamy zimą i w święta, jest to, zima, czy czytamy, oglądamy, ponieważ ta książka Zima na ulicy Czereśniowej ma różne wersje, oczywiście lato, wiosna, jesień jeszcze i tutaj właśnie jest przedstawiona ta sama ulica, te same domy, tylko właśnie odpowiednio do mm, pory roku, więc fajnie tutaj można z dziećmi porozmawiać o różnych czynnościach, jakie się robi, jak się zmienia przyroda, jak się zmienia dom, co tutaj się dzieje, więc taka czysto po prostu aktywizująca książka do mm, wspólnej rozmowy. Fajne są takie książki, szczególnie dla dzieci, które niezbyt lubią czytać i się nudzą książkami, żeby po prostu nie mm, zniechęcać treścią, to po prostu sobie tutaj rozmawiać, wymyślać dialogi, coś śmiesznego opowiadać, żeby pokazać po prostu, że książki są fajne, nie trzeba zmuszać, prawda, do czytania. Mam, słuchajcie, takie książeczki trzy, które kupiłam kiedyś, jeszcze jak, nie wiem, nie, byłam w ciąży z Lili i było, byliśmy kiedyś gdzieś tam yy, i w Pepco były one, słuchajcie, chyba za dwa złote na jakiś turbo przecenie. I wtedy wzięłam trzy takie właśnie krótkie książeczki. Nie wiem, czy je dostaniecie, bo one były, no słuchajcie, pięć lat temu je kupiłam. Dom Śniegowego Bałwanka, ale je sobie zawsze czytamy. Lili e, te książeczki bardzo lubi, takie świąteczne. Tak, teraz mamy taką o bałwanku. Teraz w ogóle przeżywam tak wszystko na nowo. Już, już. Ona jest tak wierszem pisana, z tego co pamiętam, tak? Bo Melunia no niewiele pamięta zresztą. Pokaż na chwilkę. Zaraz ci oddam.
Nie.
Proszę. Ty pokażesz?
Tak.
Okej.
Tak.
I tutaj mamy mm, zapracowany Mikołaj, a drugą stroną. Pokaż tutaj książkę. Może ktoś sobie po okładce znajdzie. To też jest taka książka z okienkami dla maluszków plus jeden. No ale oczywiście można czytać i ze starszymi. Aha, ja Wam pokazywałam i ostatnia książka, którą jeszcze dziewczyny nie widziały, ale ja Wam tutaj ją pokazywałam w ulubieńcach. To są książki grające. Jak mi się uda tutaj nie pokazać jej do końca, to jej nie włączę, bo to jest tak naprawdę prezent. No ale mam nadzieję, że tutaj Melunia jeszcze tak nie zapamięta. <laughs> Ale chciałam im właśnie dać Na Mikołajki, czy z jakiejś takiej okazji. A to jest, to, to, to jest ta książka z, z Aksjomat, z której mamy właśnie piosenki Jedzie pociąg z daleka. Jeśli chcecie tą książkę, to koniecznie zamówcie ją teraz, bo ona, słuchajcie, rośnie w jakiejś, na, do jakiejś kosmicznej kwoty po prostu bliżej świąt. A tutaj są po prostu nasze polskie kolendy. Tak? To którą książkę będziesz chciała poczytać? Którą czytamy?
To, tu, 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 tu,
Wszystkie? To nie, lato chowamy, bo już lata nie ma.
tu, tu,
Odkładamy sobie. Taką? Tak. A to nie jest do czytania, do oglądania. Chcesz pooglądać?
tak.
Okej. Fajna jest właśnie taka też rotacja zabawek i książek, żeby chować i wyciągać e, za jakiś czas. To też jest powiew świeżości. Tu będziemy oglądać, tak? Czekaj, mama ci poprawi kiteczkę. Oglądamy tutaj mm, ilustrację o jarmarku świątecznym i tak mi się przypomniało, że w tym roku jarmark świąteczny w Gdańsku jest najpiękniejszym jarmarkiem na świecie. Wiesz? Tyle zdobył głosów, także jak baję to inną, bo tutaj nie mam co czytać, to wybierz inną.
Mam boję, mam boję.
Mm, także warto przyjechać, chociaż powiem Wam szczerze, że nie w weekend, bo my tam byliśmy w weekend, to jest tyle ludzi, że nie jest to dla mnie przyjemne w takim tłumie być, ale warto przyjechać, no bo jest pięknie, szczególnie jak wiecie, jest dużo śniegu, napić się grzańca, pochodzić sobie i pooglądać, także jak lubicie takie klimaty, to bardzo Wam polecam.
Ma tam, ma tam.
Przed świętami w mroźny ranek w lesie zjawił się bałwanek. Płaszczyk miał śniegowe gwiazdki, barwną czapkę i szal w paski. Maszerował z dziarską minką, w końcu stanął pod choinką i zawołał: jak uroczo, w sam raz miejsce, by odpocząć. Śpi bałwanek w leśnej ciszy, nagle głos strwożony słyszy.
A tam.
Ratuj, ratuj nam zająca, woła jeż i w nos go trąca. W wielki dół wpał, wpadł nieboraczek, ratuj go, nim się zapłacze. Rzekł bałwanek, jeżu miły, chyba nie mam tyle siły, lecz pomogę, daję słowo, zwołać akcję ratunkową. Hej wiewiórki, lisy, dziki, leśne ptaki i jeżyki, jeśli razem się zbierzemy, to zająca wyciągniemy.
Tam.
Koniec, koniec, teraz czas na buziaki, czas na buziaki, bo już się znudziłam. Mamy już północ, ja właśnie montuję ten film, <laughs> którego widzicie. I się zapomniałam z wami pożegnać, bo poszłam z Lili jeszcze wieczorem o osiemnastej na salę zabaw, wróciliśmy dziewiętnasta trzydzieści, szybko usypianie i tak dalej, więc po prostu czuję się zmordowana, biegając jeszcze godzinę.
Po tych wąskich korytarzach serce mi tam dudnie, nie lubię takich ciasnych pomieszczeń, także Lila się wybawiła i bardzo się cieszę, że miała okazję spożytkować tą energię, bo mówię, siedzi w niej <laughs> bardzo dużo, także cieszę się, że jej się podobało i że to był taki nasz czas, a ja po prostu, słuchajcie, padam, także idę wrzucić teraz to, co tutaj Wam dogrywam i widzimy się w sobotę o ósmej czterdzieści pięć, także życzę Wam miłego dnia i do następnego filmu. Pa, pa!